Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie na drugim odcinku z serii F jeden dwadzieścia cztery Kariera Kierowcy. Czas na Grand Prix Arabii Saudyjskiej po ostatnim Grand Prix Bahrajnu, gdzie poszło naprawdę dobrze, ponieważ udało nam się zająć P cztery, dzięki czemu zdobyliśmy aż dwanaście punktów dla naszego zespołu. Nasz teammate też zakończył w punktach na P dziewięć, dwa punkty, dzięki czemu my aktualnie w kierowcach P cztery, nasz teammate P dziewięć, a w konstruktorach Sauber na P trzy, więc bardzo ładny był to start sezonu dla nas i po prostu miejmy nadzieję, że Arabia Saudyjska będzie też tak samo dobra. Więc teraz się skupimy już szczególnie nad Arabią Saudyjską i również przyszło nam trochę nowych specjalistów, gdzie zaraz wam właśnie ich pokażę. Czyli mamy oczywiście naszego eksperta do spraw produkcji, ale mamy konsultanta jednostki napędowej i ple-, planisty produkcji materiałów, jak i również analityka strategicznego. To są właśnie nowi specjaliści, którzy teraz doszli jakby tutaj do tej zakładki specjalistów. Po prostu się ich odblokowuje z czasem, ponieważ oni wyjeżdżają na urlop, po czym powracają i oni tam mają dla nas zadania na weekend wyścigowy, jak i również, y, takie premie na przykład do robienia ulepszeń czy coś takiego. Więc właśnie tak oto wygląda ta zakładka. Trochę więcej zrozumiałam, o co w tym wszystkim chodzi. Y, no niestety właśnie my tutaj zapomniałem wtedy, bo wtedy jeszcze jak nagrywałem ten odcinek, to za bardzo nie wiedziałem na temat tego, y, więc właśnie mamy tutaj dostępne oczywiście zadania od tych specjalistów i ich się, je się wybiera na weekend wyścigowy. Ja tego właśnie nie zrobiłem, y, i właśnie teraz trochę tak pokazuję wam, o, o co tutaj chodzi, jakie te zadania są. Czyli mamy na przykład przetestuj dowolne opony pod kątem zużycia powyżej trzydziestu procent podczas weekendu, przejedź okrążenie dziesięć okrą-, y, przejęć okrążenia dziesięć okrążeń podczas weekendu wyścigowego, nie wliczając okrążeń zjazdowych i wjazdowych. I również mamy tutaj jeszcze analityka strategicznego. Ukończ program treningowy strategii wyścigu na dwóch różnych typach opon i opanuj całkowicie wymaganą liczbę programów treningowych jeden podczas weekendu wyścigowego. Czyli ogólnie to są po prostu zadania, które się wybiera. Ja wtedy, kiedy <laughs> nagrywałem ten odcinek, o tym nie wiedziałem, więc nie wybraliśmy zadań i gra nam samodzielnie chyba dobrała tam parę zadań. Ale dobra, y, czy coś jeszcze tutaj możemy zrobić? No tak naprawdę nie, jak widzicie, no tylko tutaj w wyróżnieniach trochę nam to poszło do góry. Punkty w mistrzostwach i tak naprawdę to wszystko. Tutaj tak jeszcze szybko patrzę, czy coś może dziś możemy zrobić. No ale niestety nie, no chyba że coś w B R, y, i uda nam się coś zrobić w B R, ponieważ mamy ulepszenia do zrobienia. Jak widzicie, tam Bottas patrzy nad ulepszeniem z znaczy z podwozia, więc my zrobimy tutaj ulepszenie z aerodynamiki za trzysta dwadzieścia osiem punktów po dopiero Grand Prix Australii, ponieważ my pójdziemy jednak w y, aerodynamikę, niech Bottas robi tam inne ulepszenia. No i tak, teraz już możemy przyspieszać tylko i wyłącznie czas. Mamy tutaj tygodniowe środki, ale to jest wciąż za mało, żeby zrobić jakiekolwiek ulepszenia. No to przyspieszamy już dalej czas i lecimy do weekendu wyścigowego. No więc tak, już jesteśmy tutaj po treningach. Jak widzicie, zdobywamy dużo tutaj funduszy, punktów B R do ulepszeń. Mamy czterysta trzydzieści jeden, więc bardzo ładnie. Doświadczenie też nam wzrosło po tych, em, treningach, bo przypominam, doświadczenie tylko może wzrosnąć po treningach. No więc co? Czas na kwalifikacje.
Welcome to the Jeddah Corniche, one of the fastest circuits on the calendar. But let's see who'll be fastest of them all. We're about to set the grid for the Saudi Arabian Grand Prix. Yes, it's qualifying.
No więc tak, czas na kwalifikacje. E, tutaj pokażę wam okrążenie numer dwa, jako że to było pewnie nasze po prostu szybsze okrążenie niż to, co zrobiliśmy dotychczas.
Okay, one minute remaining, just one minute.
E, I po prostu chciałem wam pokazać tylko i wyłącznie to najszybsze, żeby nie tracić czasu już po prostu na tych okrążeniach. Zaczynamy, y, to okrążenie oczywiście z prostą startową, jak na każdym torze, i od razu mamy taką oto szykanę. Lekka poprawa jest po niej, y, i właśnie to pierwsze okrążenie już było naprawdę fenomenalne. I tak, ale tak sobie pomyślałem, że kurde, może nie przejdziemy jednak do Q dwa i wolę jednak wyjechać ponownie.
thirty seconds left in the session.
Szkoda, że to zrobiłem tylko i wyłącznie na świeżych oponach, bo zmarnowaliśmy dwa komplety w Q jeden. Jeżeli przejdziemy dalej, no to będziemy mieli tylko już jeden, jeden świeży komplet opon po prostu. Więc to trochę przykro, <laughs> szkoda, że zrobiliśmy. No ale tak, jedziemy dalej. Aktualnie po pierwszym sektorze mamy prawie czternaście setnych poprawy, więc to mi się na razie podoba. Przejeżdżamy bardzo blisko band, żeby jak najmniej czasu może gdzieś tracić na, tracić na tych zakrętach, a tylko i wyłącznie zyskiwać, co nam się udaje dotychczas, ponieważ prawie cztery dziesiąte poprawy jest. Kończymy drugi sektor i mamy najszybszy fioletowy sektor ze wszystkich, więc to też bardzo dobra, y, sytuacja dla nas, można powiedzieć. No ale teraz wyjeżdżamy już na tą ostatnią prostą, najszybszą prostą na całym torze, prawie trzysta trzydzieści kilometrów na godzinę jechaliśmy.
I prawie pół sekundy poprawy. No i także już teraz przechodzimy dalej, ale już skończymy to okrążenie. Zobaczymy, gdzie ukończymy te kwalifikacje. P dziewięć. Jestem zdziwiony, bo bardzo się poprawiliśmy, a tylko P dziewięć. No okej, <laughs> dobra. Max Verstappen najlepszy, później Hamilton trzeci, Perez. My przechodzimy na P dziewięć, nasz teammate na P czternaście. Nikt specjalny nie odpada, lecimy do Q dwa. To więc właśnie pierwsze okrążenie, tutaj pokazuję wam tylko i wyłącznie końcówkę tego. Jak możecie zauważyć, zrobiliśmy czas jeden trzydzieści jeden trzy, ale to były używane opony. Teraz wyjeżdżamy na świeżych oponach i także jesteśmy na razie lepsi od Sargeanta. Początek też oczywiście okrążenia taki sam jak w Q jeden, tor się nie zmienia, ha ha ha. No ale lecimy dalej, już od razu poprawa i to dosyć spora po tych dwóch pierwszych zakrętach. No i tutaj bardzo ciężki zakręt, niestety zahaczamy o ścianę.
Whoa, what happened? Let me know you're okay.
No i koło nam odpadło. O kurczę, tak nie chciałem, żeby wyglądały te kwalifikacje. Trochę za blisko bandy przejechaliśmy i skończyło się tak, że urwaliśmy koło i dalej już nie możemy brać udziału, nawet gdybyśmy przeszli do Q trzy. No cóż, szkoda, przykro, ale już tutaj właśnie idziemy do garażu. No jestem trochę sfrustrowany w ogóle. To śmieszne, że mamy tutaj numer y, Z U dwadzieścia cztery, jakby mamy numer pięć. To, to zabawne, Sainz pierwszy, drugi, Piastri, trzeci, Albon w ogóle. Nasz teammate też niestety odpada na P jedenaście, my na P czternaście, Sargeant się nie poprawił, więc mogliśmy startować z P piętnaście, ale Sargeant jednak się nie poprawił, pomimo tego, że tamte opony, na których jechaliśmy, były używane. No i w ogóle to, że Albon na P trzy w Williamsie, to nieźle naprawdę, bardzo szybko jechał najwyraźniej Tajlandczyk. Ale dobra, lecimy już dalej z podsumowaniem tych oto kwalifikacji i tak naprawdę tylko i wyłącznie ocena nam tutaj pokazują. Tempo nam wzrosło o sto. Nie jestem zdziwiony, bo te kwalifikacje dosyć słabo się popisaliśmy z tamtym odpadnięciem. No ale dobra, lećmy już do wyścigu.
Welcome to one of the fastest races in the entire calendar, and while it's one of the newer races on the F one World Tour, it's already staked its reputation as a fan favourite. It's Jeddah, and it's the Saudi Arabian Grand Prix. So let's take a look at the topographical map of the Jeddah Street Circuit. As you can see, a number of challenging corners for the drivers to master here. We'll see just how much the teams have benefited from their time spent in practice this weekend. And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong. Let's hope we avoid any safety cars today.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. World champion Max Verstappen starts from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Leclerc, Sainz, Norris, Hamilton, Russell, Oscar Piastri, Albon, Fernando Alonso, Bottas, Gasly, King, Sargeant, Ocon, Magnussen, Ricciardo, Hulkenberg, Tsunoda, and Lance Stroll brings the grid to a close. And now it's time to head down to the track.
No więc tak, skoczyliśmy, znaczy podskoczyliśmy o jedną pozycję, ponieważ Lance Stroll dostał karę, startuje z P dwadzieścia, tam też Fernando Alonso, jego teammate, dostał karę, startuje z P dziesięć, Red Bull cały czas na czele, my z P trzynaście startujemy, więc mamy większe szanse na punkty.
See if you can gain some early positions on the first lap. This is gonna help us get another points finish.
No i moim zdaniem strategia mediumy, hardy będzie spoko i tyle paliwa też mi tak naprawdę odpowiada, więc możemy startować z tym wyścigiem. Na szczęście bez żadnych problemów tam ze strategią i tak dalej. Bardzo mi się podoba, że gra czytała mi oczywiście w myślach i tak dalej, ha ha ha. Ale już parkujemy nasze samochody na polach startowych. Za nami mamy Sargeanta, Ocona i reszta stawki, przed nami Gasly, Bottas i top dziesięć.
Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge on the
Startujemy już z tym oto wyścigiem, więc mamy pięć czerwonych świateł i zobaczmy, jak nam pójdzie od razu na starcie. Ładny w sumie start z naszej strony. Już tam wyprzedzamy Pierre'a Gasly'ego, wchodzimy na wewnętrzną, atakujemy i to dosyć agresywnie. Prawie doszło tam do kontaktu z Hamiltonem, trochę tam pojechaliśmy poza torem, no ale wciąż jesteśmy na P dziesięć, awans o trzy, cztery pozycje? Nie, o trzy pozycje. I też tutaj dosyć mocny atak, poważny, trzeba przyznać, na Albona. Nie spodziewałem się, że taki już zrobimy. Ale dobra, P dziewięć po pierwszych zakrętach, a przed nami też tutaj ta grupka samochodów dosyć wolno jedzie, więc może będziemy mogli ich jakoś zaatakować, co staramy się zrobić na pod koniec pierwszego okrążenia, lecz trochę tam zaczęliśmy się przybliżać za mocno do Alonso, przez co skręciliśmy w prawo, w zakręcie w lewo, przez co no, straciliśmy trochę czasu, Albon nas wyprzedził, ale do pierwszego zakrętu już zabieramy, odbieramy mu to P dziewięć, a teraz natomiast na trzecim okrążeniu ładny ruch robimy na Fernando Alonso, on tutaj jeszcze obok nas jedzie, lecz to mu się nie udaje, my wchodzimy, podskakujemy, awansujemy na P osiem.
D R S has been enabled this lap. We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Na czwartym okrążeniu tutaj kierowcy przed nami naprawdę mają piękną walkę. Sainz, Hamilton, Russell walczą o to P cztery. No i ponownie staramy się wyprzedzić Sainza tak jak y, Alonso, lecz to nam się nie udaje. Zostajemy na razie na P osiem. Na piątym okrążeniu natomiast Fernando Alonso nas wyprzedza, przez co tracimy to P osiem.
Ale jesteśmy dosyć blisko, trochę za blisko tam bandy przejechaliśmy, przez co mogliśmy stracić czas.
Keep on him, you might make a mistake.
Mamy na szczęście D R S na rzecz Alonso. No a niestety nie przybliżymy się trochę, znaczy przybliżymy się, ale nie wyprzedzimy, bo byliśmy trochę za daleko. Lecz teraz na szóstym okrążeniu tam panowie mają niesłychaną walkę, jadą w dwóch rzędach, dwa szeroko, a za nami Albon i Piastri dosyć blisko są, też będą chcieli jakoś może mnie wyprzedzić. Tam prawie starają się pojechać cztery szeroko, natomiast jest trzy szeroko do pierwszego zakrętu. To się chyba skończy źle dla któregoś z kierowców. Jednak nie, natomiast najgorzej się to kończy dla Sainza, który spada i to dosyć mocno, ponieważ my go jeszcze wyprzedzamy, awansujemy na P osiem, on spada na P dziewięć.
Nice move. Great stuff, mate. You hit the target well there.
Na ósmym okrążeniu natomiast po raz kolejny Alonso, Hamilton, Russell tam walczą o to P pięć, no znaczy tam wtedy powiedziałem P cztery, ale to jest o P pięć walka, przepraszam.
Nice one. Long way to go in this race, though, so keep your head down.
Znowu wolno Alonso pojechał, wysyłamy go na wewnętrzną i trochę opóźniamy hamowanie, dzięki czemu wyprzedzamy go, awansujemy na P siedem. Na dziesiątym okrążeniu natomiast tutaj Mercedesy tym razem walczą pomiędzy sobą. Hamilton ze słabym wyjazdem, no i my wskakujemy na jego wewnętrzną i staramy się go wyprzedzić, lecz to nam się na razie nie udaje.
Faster.
Na jedenastym okrążeniu zjeżdżamy do boksu i też właśnie tutaj panowie po raz kolejny dosyć nieźle tutaj walczą ze sobą.
Push now. We're boxing this lap.
Co się skończy dla Mercedesa źle, ponieważ wchodzimy na zewnętrzną Hamiltona i go wyprzedzamy, awansujemy na P sześć.
Make sure you don't speed.
Tak samo na jedenastym okrążeniu, kiedy no już się powtarzam, zjeżdżamy do boksu, yy, przybliżamy się tutaj do George'a Russella i też tutaj staramy się go może jakoś wyprzedzić, lecz niestety tam się nie udaje. No i teraz będziemy mieli znowu D R S, dzięki czemu będziemy mogli szybciej zjechać do boksu i to też właśnie wykorzystamy, hamujemy. Na szczęście udało nam się wyhamować do tych sześćdziesięciu na godzinę.
Okay, don't worry about that target for now. Let's just focus on this pit stop.
To chyba też zmienili tutaj tą prędkość. Tak mi się wydaje, że kiedyś tutaj było osiemdziesiąt na godzinę, a nie sześćdziesiąt. No dobra, zobaczmy, co to będzie za pit stop. Miejmy nadzieję, że bez żadnych błędów. Błagam was, Sauber, bo ostatnie wyścigi naprawdę fenomenalnie, fenomenalnie szły te pit stopy i na szczęście teraz też wyjeżdżamy przed Hamiltonem.
Okay, let's go now. Come on. That was a fantastic stop. Faster than we were expecting.
I jesteśmy dosyć blisko Norrisa, a Norris jednak był no, daleko przed nami na P trzy, więc czyżby moglibyśmy zawalczyć o P trzy, o podium?
Look after these tyres now. You want to finish the race on this compound.
Nie wiadomo, natomiast wiadome jest to, że wyprzedzimy teraz George'a Russella, który właśnie robi pit stop i podcięcie nam się udało i to fenomenalnie.
Okay, gap to the car in front, three point seven seconds. Okay, the gap behind, one point seven seconds.
I natomiast teraz przybliżyliśmy się tutaj do tego top trzy, gdzie Norris z Perezem właśnie walczą o tą trzecią lokatę. My natomiast na tych hardach mamy fenomenalną prędkość, jak możecie zauważyć. Przejmujemy chyba najszybsze okrążenie.
The car ahead of you just switched to hard tyres.
Tak jest, jedziemy szybciej od Verstappena i to aż o sześć dziesiątych, więc naprawdę nieźle tutaj ciśniemy.
Car ahead is now on the hard compound.
Wyprzedzamy Sergio Pereza do pierwszego zakrętu. Z Norrisem jeszcze tutaj jakoś walczymy. Jedziemy koło w koło. Norris na razie jest przed nami i my nie odpuszczamy, wyprzedzamy Norrisa do następnego zakrętu, to do trzeciego lub czwartego zakrętu i jesteśmy na podium.
Good job. Nice.
No naprawdę ten wyścig nieźle nam na razie idzie, z P trzynaście na P trzy. Teraz akurat Norris i Perez stara się nas jeszcze wyprzedzić, natomiast my mu nie pozwalamy na to. Na razie Norris nas tylko i wyłącznie wyprzedził, ale my oczywiście mamy D R S, przybliżymy się do niego. Będziemy <laughs> chcieli go wyprzedzić. Przepraszam, tam się zachłys-, zachłysnąłem przed chwilą śliną, no ale już wyprzedzamy tutaj Lando Norrisa, ale on nie odpuszcza. Cały czas koło w koło jedziemy, e, w tych dwóch zakrętach, lecz to nam się już udaje go wyprzedzić. Awansujemy na P trzy. Norris po raz kolejny wyprzedza nas na tej, y, ostatniej prostej. Wy-, tam jeszcze Perez stara się nas wyprzedzić, to mu się znowu nie udaje. Wychodzimy na prostą startową i będziemy mieli powtórkę z rozrywki z tego, co się wydarzyło na ostatnim i chyba jeszcze ostatnim okrążeniu.
Okay, so we're leading our teammate by nine point eight seconds.
Wyprzedzamy po raz kolejny Lando Norrisa, awansujemy na P trzy. No i bardzo ładnie to wychodzi. I tak samo, taka sama historia, Norris nas wyprzedza, my wyprzedzamy Norrisa do pierwszego zakrętu na siedemnastym okrążeniu. On znowu nie odpuszcza, tym razem my mieliśmy wewnętrzną do drugiego zakrętu, przez to Norris cały czas na naszej wewnętrznej jest, stara się może jakoś tutaj nas wyprzedzić, ale odpuszcza i jesteśmy na P trzy. Dalej siedemnaste okrążenie, cały czas już końcówka, Norris po raz kolejny nas wyprzedza, no ale tym razem jesteśmy obok niego, my będziemy mieli D R S, używamy jeszcze E R S i wyprzedzamy go, przynajmniej staramy się go wyprzedzić, co nam się na szczęście udaje. osiemnaste okrążenie, dokładnie to samo, Norris nas wyprzedza, my wyprzedzamy Norrisa. dziewiętnaste okrążenie mamy aktualnie, no ale Norris powrócił do pierwszego zakrętu i właśnie teraz jedziemy po raz kolejny koło w koło. Tak, dobrze powiedziałem, y, no ale znowu Norris odpuścił i jesteśmy przed nim cały czas na P trzy. Dwudzieste okrążenie, początek, znowu jesteśmy przed Norrisem. Dwudzieste pierwsze okrążenie, znowu wyprzedzamy Norrisa. Co się wydarzy na dwudziestym drugim okrążeniu? Jeszcze nie wiemy, ponieważ cały czas walczymy z Norrisem. Norris nie odpuszcza, chce zdobyć to podium i to z pewnością, i to po prostu widać.
No ale co, dwudzieste drugie okrążenie, powtórka z rozrywki, dwudzieste trzecie to samo. I teraz przechodzimy już na dwudzieste czwarte okrążenie powoli, ale tym razem na końcówce dwudziestego trzeciego okrążenia Norris nas nie wyprzedził. Co ciekawe, muszę przyznać, ale na szczęście udaje nam się uciec z hotlapem i wyprzedzeniem. No i nas nie wyprzedza, zostajemy na P trzy. Rozpoczynamy teraz już ostatnie okrążenia, ponieważ jest to dwudzieste czwarte okrążenie, końcówka niego i tam Norris cały czas stara się może z nami jakoś walczyć o to P trzy.
Okay, mate, this is the final lap of the race.
Po raz kolejny uciekamy mu z D R S-em.
Final lap.
No i jest to końcówka dwudziestego piątego, czyli ostatniego okrążenia. Przejeżdżamy przez ostatni zakręt. Norris jest za nami, lecz nie uda mu się nas wyprzedzić, ponieważ my wykorzystujemy I R S i w drugim wyścigu naszej kariery zdobywamy podium.
Yes, thank you. Thank you for all your hard work out there. That was a really strong drive and a great finish. Well done.
Mark tam nam bardzo dziękuję za ten wyścig. My też sobie dziękujemy. Jeszcze kierowca dnia. Coś po prostu niesłychanego, co nam się udaje zrobić z tym Sauberem.
And that brings the Saudi Arabian Grand Prix to a close as we reflect on the team's impressive performance today.
And that's two wins in a row now. It's the start of potentially something special, but they can't get ahead of themselves just yet. There's a long way to go.
The drivers are en route to the podium as we speak. What a fantastic win for the Red Bull team. They performed exceptionally today, keeping us firmly on the edge of our seats throughout the entirety of the race. Congratulations to everybody at the team.
No a więc tak, Max Verstappen wygrywa ten wyścig, ale jednak specjalne jest to, że my w Sauberze <laughs> jesteśmy na podium. Nie spodziewałem się, że tak szybko już tutaj staniemy na podium w ostatniej grze w naszym zespole. Zajęło to ładne parę odcinków, trzeba jednak przyznać. No ale no co, świętujmy dzisiaj i to dosyć mocno, ponieważ nie codziennie stoi się na podium w Grand Prix Formuły jeden.
Be an exciting weekend of Formula One. Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
Verstappen pierwszy, drugi Leclerc, trzeci my, czwarty Norris, piąty Perez, szósty Hamilton, siódmy Sainz, ósmy Russell, dziewiąty Alonso i dziesiąty Piastri. No naprawdę, Max Verstappen po raz kolejny wygrywa ten wyścig już drugi raz z rzędu, a to, co my zrobiliśmy, to jest coś niesłychanego. Bardzo blisko było, żeby tam Norris nas wyprzedził, no ale przez cały drugi stint broniliśmy się przed Norrisem.
I co? Udało nam się obronić się przed nim, dzięki czemu możemy dzisiaj dumnie pić szampana i to mi się bardzo podoba. Nasz teammate natomiast niestety na P dwanaście, e, trochę niżej niż my. <laughs> Trzeba przyznać, e, prawie dziesięć miejsc różnicy, no dziewięć miejsc różnicy jest pomiędzy nami. E, szkoda, że nie jest w punktach, ale to nic, bo i także już ma jakieś tam punkty. Aktualnie w kierowcach Verstappen oczywiście, że prowadzi, a my na P trzy. Coś naprawdę też niesłychanego. A i do tego mieliśmy jeszcze najszybsze okrążenie, co też jest ciekawe. Sauber cały czas na P trzy, Red Bull cały czas prowadzi, więc na razie te mistrzostwa idą wręcz fenomenalnie. Ale to jest jednak drugi wyścig, wszystko się może jeszcze wydarzyć, bo przed nami dwadzieścia dwie rundy jeszcze. Ocena nam naprawdę idzie do góry, te wszystkie oceny i ja nie jestem zdziwiony naprawdę, bo <laughs> nie codziennie się zdobywa podium dla Saubera. Ocena ogólna też tam wzrosła na sześćdziesiąty siódmy poziom, też bardzo fajnie. No i lecimy dalej, uznanie jeszcze nam nie poszło do góry, więc trochę szkoda, ale jeszcze dużo przed nami, jak już wspominałem, tego sezonu. No to tak, co jeszcze takiego tutaj mamy? Chyba za chwilę będziemy jeszcze coś mieli od specjalistów. Tak jest, ekspert do spraw produkcji, po, poszło to do góry, lecz od innych trochę gorzej. No bo tych właśnie zadań nie zrobiliśmy, nie wybraliśmy na ten weekend. No ale dobra, to nic. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, polecimy po sto subskrypcji do wakacji. Dziękuję wam za oglądanie. Papa, no i cześć!